Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się dość poważnym problemem, kwestią przebaczenia, z którym niektórzy mają dość duży problem w kontekście modlitwy Ojcze Nasz, bo przecież dzisiaj ten fragment rozważamy, ale także odpowiemy sobie na dość trudne pytanie, i może to dziwnie i szokująco zabrzmi już we wstępie, o księżach, którzy po spożyciu krwi Pana Jezusa idą w cuk alkoholowy, o czym ksiądz będzie dzisiaj mówił. Posłuchajcie do końca, sami się przekonacie, bo to jest także odpowiedź na pytanie, które dotyczy dzisiejszego naszego rozważania. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy dzisiaj do Ciebie, dziękując Ci za to, że Ty pokazujesz drogę przemiany naszego serca. Chcesz jako jedyny Zbawiciel i Pan, bo przecież po to Ciebie zapraszamy codziennie w tej prostej modlitwie na początku rozważania do naszego życia, byś to czynił, a my chcemy współpracować, byśmy potrafili wchodzić coraz bardziej w tę relację, którą nam proponujesz. A w 361 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: prawo ludzkiej solidarności i miłości, nie wykluczając bogatej różnorodności osób, kultur i ludów, zapewnia nas, że wszyscy ludzie są rzeczywiście braćmi. Dziękujemy Ci, Panie, za te przypomnienie tak ważnych rzeczy, o których tak często przypomina nam papież Franciszek w katechezach. Amen. Posłuchajmy słowa. Modląc się zaś nie paplajcie jak poganie, zdaje im się bowiem, że w wielomóstwie ich wysłuchani zostaną. Nie więc zostalibyście upodobnieni do nich, wie bowiem Ojciec wasz, czego potrzebę macie, zanim wy poprosicie Go. Tak więc módlcie się wy. Ojcze nasz, w niebiosach, niech zostanie uświęcone imię Twe, niech przyjdzie królestwo Twe, niech się stanie wola Twa, jak w niebie i na ziemi. Chleb nasz powszedni daj nam dzisiaj i odpuść nam długi nasze, jak i my uwolniliśmy dłużników naszych. I nie wprowadź nas w doświadczenie, ale wyciągnij nas ode złego. Jeśli bowiem uwolnilibyście ludzi od występków ich i uwolni was Ojciec wasz niebieski. Jeśli zaś nie uwolnilibyście ludzi, ani Ojciec wasz uwolni od występków waszych.
Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jedna z najbardziej znanych modlitw odmawianych przez katolików, protestantów, prawosławnych. Choć w tej wersji, w której my modlimy się na Eucharystii, jest to modlitwa trochę zafałszująca obraz Boga. Może to dziwnie zabrzmi. Papież Franciszek próbował to zmienić. To idzie bardzo opornie, jak to już żeśmy mówili, no bo Bóg nikogo nie kusi, ani nie wodzi na pokuszenie, mówi święty Jakub. A w tej wersji, którą modlimy się w Eucharystii, wychodzi na to, że tak dosłownie jest. Więc dlatego papież jakby pokazuje, że należałoby to trochę zmienić w kontekście do tego, żeby to bardziej było prawidłowe. To tak jak pewne rzeczy, które inaczej rozumiano te 100 czy 200 lat temu, dzisiaj jakby na nowo się odkrywa, żeby je lepiej zrozumieć. Dla współczesnego człowieka, który przychodzi do kościoła i te słowa są niezrozumiałe, no to jest ten człowiek, jeżeli nie ma rzeczywiście przygotowania do wprowadzenia w Eucharystię, te słowa będą bardziej zaciemniać niż odciemniać, niż pokazywać, jaki jest Bóg. I dlatego papież między innymi tę sprawę jakoś tam próbuje uporządkować, choć opornie to idzie wobec niektórych, którzy zaraz widzą jakiś zamach na liturgię w tym, co papież robi z miłości do Kościoła i z miłości do Pana Jezusa. Oczywiście tutaj możemy pójść szerzej w tę kwestię dotyczącą właśnie papieża, bo kiedy kilka lat temu słyszałem, że za rok, potem za dwa, potem za trzy, w kontekście pontyfikatu papieża Franciszka to ciągle, ciągle było gdzieś przypisywane mu niecne intencje, przypisywane mu ujednolicenie wiary ze wszystkimi, którzy są niewierzący, doprowadzenie do tego, że usunie się słowa konsekracji z Eucharystii i tak dalej. No tyle kłamstw, które usłyszałem na papieża Franciszka, to nie usłyszałem na temat żadnego współczesnego człowieka. Kiedy zacząłem, mówię współczesnego, bo kiedy przejrzałem Ewangelię, to tyle samo kłamstw od faryzeuszy usłyszałem na temat Pana Jezusa, więc ta bliskość papieża Franciszka z Panem Jezusem jest mi szczególnie ważna, bo od takich rzeczy typu, że papież nie mówi jasno, no przecież jak się poczyta to, co zarzucają Jezusowi, to że on nie mówi jasno, powiedz nam, tak czy tak.
Po te rzeczy, że łamie prawo, nie? Że niszczy Kościół. Kiedy poczytałem adhortacje i encykliki papieża Franciszka po kolei, śledząc jego dokumenty, to widzę jedną rzecz. On nieustannie podnosi poprzeczkę w miłowaniu człowieka, w szukaniu sposobu na to, żeby człowiek coraz bardziej był rozkochany w Bogu i żeby tę miłość przekładał na konkretne dzieła miłosierdzia, które będą pięknym znakiem miłości do drugiego człowieka. Nie wiem, co jeszcze można przypisać papieżowi Franciszkowi, kiedy on z jednej strony mówi o tym, żeby unikać prozelityzmu, czyli narzucania komuś siłą wiary, a z drugiej strony mówi o głoszeniu Jezusa Chrystusa i posyła misjonarzy na krańce świata, to się go czci wiary, nazywa się go tym, który nie chce, żeby Jezus był głoszony. Jakby pomija się zawsze drugą część jego wypowiedzi, przynajmniej ja tego tak doświadczam. I jeszcze raz to powtórzę, media po prawej i po lewej stronie mają z tego niesamowity zysk, bo jeżeli się pokazuje papieża w takiej formie, to podsyca się to wszystko, co jest negatywne, na przykład wśród grupy, która nie lubi papieża Franciszka, i oni chętnie to czytają. Tym bardziej, że teraz te wszystkie media społecznościowe weszły w tą politykę tak zwanego unikania konfliktów. I nie wiem, czy wiecie, że na przykład jeżeli masz inne poglądy niż ja, to Facebook mówi, żebyście nie skakali sobie do oczu, to on będzie tak promował filmiki, żebyś ty zupełnie innego stanowiska nie znalazł na dany temat, więc to od ciebie będzie zależało, czy wejdziesz na kanał, na którym posłuchasz tego, co jest innym stanowiskiem niż to, w którym się utwierdzasz. To jest też ciekawa sprawa. Oczywiście jesteśmy przekonani, że Facebook czy YouTube robi to z szacunku do człowieka, żeby unikać konfliktów, natomiast polaryzują się w ten sposób niesamowicie po dwóch krańcach dwa różne obozy, tak byśmy to powiedzieli. No świetnie to pokazuje zresztą taki film, który polecam i polecałem i będę polecał, Dylemat społeczny, bo to jest film, który dużo rozjaśnia wobec tej sztucznej inteligencji, tego wszystkiego, jakim dzisiaj procesem jesteśmy poddawani od tej strony typowo internetowej. Natomiast jeśli chodzi o samo Moi drodzy, samą modlitwę Ojcze Nasz, to myślę, że szalenie istotne dla nas jest nieustanne wracanie do genialności tej modlitwy. Ona jest omawiana w różnych miejscach, więc nie będę teraz tego mówił w kontekście tych 7 próśb, w kontekście tego, jak jest to wszystko powartościowane, poustawiane. Dotknę tylko tego, z czym się najczęściej spotykam na parafiach: braku wybaczenia. Oczywiście jest część ludzi, która wybaczenie drugiemu człowiekowi wiąże wybaczenie z pozytywnymi uczuciami i emocjami. Wybaczenie nie musi polegać na tym, że ja nie czuję gniewu do drugiej osoby, nie czuję złości na tę drugą osobę. Ale wybaczenie jest decyzją, którą świadomie podejmuję wobec krzywdy, którą ta osoba mi wyrządziła. Jest nierozpamiętywaniem, jak powie święty Paweł. I spotykam się z ludźmi, którzy mówią, ja nie jestem w stanie, proszę księdza, wybaczyć, ale czy chcesz? Nie chcę. To jest do nawrócenia. Dlaczego? Dlatego, że no, tak naprawdę w tym momencie ja się zamykam na przebaczenie Boga. Ja w tym momencie dochodzę do takiego momentu, w którym to momencie no ja jakby staję ponad Panem Bogiem. Tutaj ten brak przebaczenia może także być brakiem przebaczenia dla drugiego, dla siebie samego. Bóg wybaczył mi grzechy, które popełniłem, a ja mówię, ja sobie nie wybaczę. Albo jeszcze inna sytuacja może być brakiem wybaczenia do Pana Boga. Oczywiście dokument Kościoła mówi, że my Panu Bogu nie mamy co przebaczać. <laughs> No bo On chce dla nas tylko dobra, ale zobaczcie, że emocjonalnie spotykam bardzo wiele osób zranionych swoją interpretacją danych rzeczy w życiu, które przypisują Panu Bogu. I ja przyznam się przed wami, że to jest taki pionierski pomysł, że kiedy prowadzę ludzi w czasie misji świętych przez modlitwę uzdrowienia i uwolnienia, przez modlitwę wylania darów Ducha Świętego, to przebaczenie Bogu nie jest przebaczeniem Bogu, tylko przebaczeniem sobie wobec tych błędnie przypisanych Bogu złych intencji wobec mnie. Czyli coś się nie dzieje tak, jak ja bym chciał, Panie, ja przebaczam. I to takie mam doświadczenie, że wielu pomaga, chociaż jest jakby przyjęciem no, tego, co mówi episkopat, że my Panu Bogu nie przebaczamy, tylko to przebaczenie to bardziej jest emocjonalne przeżycie, że ja mogę się w czymś mylić, co przypisywałem Panu Bogu. Nie wiem, czy chociaż trochę wam pomogłem to zrozumieć.
No i tutaj postawię kropkę. Dzisiaj tylko pytanie, które ostatnio się pojawiło w kontekście mszy świętej sprawowanej przez księży alkoholików. Czy oni nie korzystają z wina procentowego? Tak, oni nie korzystają z wina, które ma procenty. Dlatego, że zdarzało się, że ksiądz, który nadużywał alkoholu, są tacy księża, po terapii, biorąc kielich z krwią pańską, no szedł w cuk 2-3 tygodnie na zasadzie wypicie krwi pańskiej. Ono w przypadłościach, krew pańska, chociaż jest po przeistoczeniu, smakuje jak wino, ma właściwości wina, przypadłości się nie zmieniły. Może to dziwnie brzmi, o tym już wypowiadał się Sobór Lyoński, kiedy mówił o pleśniejących hostiach, pleśniejącym. To przecież nie chodzi o to, że Pan Jezus pleśnieje, tak? Tu chodzi o to, że na hostii no, zbierają się bakterie, tak? Że to, czy jeśli chodzi o wino, które staje się krwią Pana Jezusa, w przypadłościach ono pozostaje winem, czyli w smaku, w procentach, w tym, że może skwaśnieć, jeżeli jest ampułka stoi, to no skwaśnieje. Do mszy świętej nie powinno się takiego wina używać. A zatem po przeistoczeniu ono ma dalej te przypadłości. Więc ktoś zadał mi takie pytanie na poziomie, no bo to chyba to nie jest tak do końca, proszę księdza, no bo przecież po przeistoczeniu to zmieniają się właściwości tego wina. To już jest krew pańska i ono nie ma procentów, nie ma smaku i tak dalej. No ma smak dalej wina, ma procenty. Dlatego między innymi księża alkoholicy takiego wina nie używają podczas mszy świętej. Okej, no dobra. Wiem, że dla niektórych jest to szokujące, co teraz powiedziałem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Zobaczcie znowu, co w opisie pod filmikiem. I do zobaczenia, jak świat będzie istniał jutro.